Przed nami, moi drodzy, zaległy mecz z drugiej kolejki tak naprawdę, bo jeszcze w drugiej kolejce Wikingowie mieli zmierzyć się z Washed Up w poprzednim tygodniu, ale ten mecz był przekładany raz, drugi, trzeci, aż wreszcie doszedł do skutku i będziemy mieli podniebną świątynię. Ekipa mm, Hasłopsa wyrzuciła Ogród Grozy, drużyna pana Makę, czyli Wikingów, zbanowała za to Smocze Włości, więc tych dwóch map nie zobaczymy. No i co chcą wyrzucić? Makę i Hasłops byli, tak jak Nick, byli zawodnicy H G C Pro, Banicja na petardę. Nie chcieliby, żeby Hasłops gdzieś sobie split pushował tą petardą. Ciężko jest pod sierżanta petardę podejść, jeżeli nie mamy odpowiedniego draftu. To, co wiemy o Wikingach na podniebnej świątyni, bardzo cenią sobie złomiarza i jednocześnie też lubią często pikować Regara. Ekipę Hasłopsa widzieliśmy raz na właściwie <laughs> mój team, no i nas zmiażdżyli. Solidna ekipa, ekipa, która wygrała w poprze- poprzedni sezon. Deathwing nie będzie oddawany na pierwszym piku. W żadnym wypadku. Nie puszcza go Washed Up. Zobaczymy, czy Wikingowie puszczą tego Deathwinga, bo no, my grając na Wikingów tego Deathwinga mieliśmy open. Złomiarz wyrzucony, nie zabierany na start, a banowany. Bardzo mocno celują w Hasłopsa i w jego bohaterów. Petarda, Złomiarz to są te czempiony, którymi lubi Hasłops klikać. I te czempiony, które są też niewygodne, jeżeli w rękach Hasłopsa się pojawią. Brak banicji Zaratula, brak banicji Utera to najczęściej były banowane postaci przez Makę ostatnimi czasy. Mal'Ganis, Nat E T C. No i zobaczmy, co z tego, co z tego wyjdzie. Makę ma otwartą Liming, Makę ma też otwartego Mephisto. Można myśleć o Auriel z podwójnym supportem i Wali przy zbanowanym Złomiarzu i Petardzie jak najbardziej. E T C na pierwszym piku, Abatur teoretycznie. E T C.
Śmierć, zniszczenie i metal.
E T C i Masquerade i Dayquaza mogliby tym E T C-kiem spokojnie zagrać. Myślę, że nawet powiedziałbym szczerze, że y, mają dobrego zawodnika Masquerade'a na E T C-ku. Bergult tego E T C dostaje. Sonia od Dayquazy, Regar dla Bananacha.
Bardzo nietypowo, że ta Sonia pojawiła się już teraz. Sonia zazwyczaj jest bohaterem, który pojawia się troszeczkę później. I Regar odebrany przeciwnikowi, bo przeciwnik lubi tego Regara grać. Regar nadaje się do tego, żeby robić obozowiska. Podobnie jak Sonia, ale Sonia w tym momencie, gdy już jest pierwsze ogłuszenie i mogą mieć kolejne ogłuszenia zawodnicy Wikingów, nie jest moim zdaniem najlepszym wyborem na sam start, chociaż Dajkwaza wierzy w, chyba w swoje umiejętności. Max Passion od razu dostaje Rexara na solo linię, żeby kolejne ogłuszenie się pojawiło. Gia na razie przynajmniej na Falstadzie. Będzie global, będzie możliwość split pushowania. Falstad, jeżeli wybierze na pierwszym poziomie talent, może też kupować sobie mm, najemników, przekupić ich i te obozowiska robić sprawnie. Trymiga nawet kraść obozowiska rywalowi. I Falstad raczej powinien gdzieś być na jednej, na jednej linii, Rexar na... Falstad na dolnej, Rexar na górnej. No i w takim wypadku mielibyśmy trójkę agresywną, która może roamować. Makę nie dostanie Liming. Jeszcze jest otwarty Mephisto. Chociaż nie wydaje mi się, żeby chcieli tego Mephisto piknąć. Abatur wyrzucony. Abatur banowany.
Gilneas powstanie ponownie.
Tymczasem Szarogrzywy od Nika. No mają solidny, solidny duet do robienia obozowisk i solidny duet do puszowania górnej części mapy. Anubarak Masquerade'a.
Zamrozić
Wow. Wow. Tylko że ten, ten draft, który robi sobie troszeczkę Washed Up, przypomina mi draft z BlizzConu dwa tysiące osiemnaście, gdzie drużyna amerykańska e, Heroes, Heroes Heart pokonała ekipę Leftovers.
Jestem Anna.
Anubarak, Regar i Anubarak, Regar i Szarogrzywy. Wejście po struktury, po prostu bardzo szybko wejść po struktury, zabierać struktury, potem gdzieś się przemieszczać, ganiać się z wrogiem po mapie, a gdy ten nie jest przygotowany, jeszcze raz atakować mu w struktury. Makę na Jane'ie, Ana od Skoga. Może znegować skok pradawne uzdrowienie, może znegować leczenie Soni z Tornada. Mamy na nowo wzmocnioną Jane'ę. Medivh Hasuopsa. No, Nick ma sporo, sporo wsparcia. Nick i Dajkwaza będą mieli sporo wsparcia dzięki temu Medivowi. Na te portale trzeba jednak uważać, żeby też nie nabrali się zawodnicy Washed Up, bo Bergult ma obszarowe ogłuszenie, ma obszarowe odepchnięcie. I szczerze, jeżeli wejdą pod ten portal, dostaną mosza, to może być kiepściutko. To może być kiepściutko.
Pierwsza mapa. Medivh. Medivh Hasłopsa. Bardzo fajnie. Cieszy mnie, że wreszcie z jednej strony oczywiście brakuje mi H G C, bo to były piękne, piękne mecze na najwyższym poziomie. To było niesamowite oglądać wyczyny zawodników, ale Dywizja S aktualnie ta półprofesjonalna, najwyższa liga na świecie powoduje, że właśnie takie nietypowe piki będą się częściej pojawiały. Powiedziałbym, że średnio też skontrowana ta Sonia od Dajkłazy. Czy ogłuszenia na froncie są, a na strzałką usypiającą też ogłusza. Bo uśpienie w Heroes of the Storm traktowane jest jako ogłuszenie. Mamy resetowanie teamfightu Falstada szkwałem od dziesiątego poziomu kontra Koko Nanubaraka.
Na waszym miejscu przygotowałbym się do tej samej niekończącej się bitwy, jeśli wam życie miłe.
Po lewej stronie drużyna Washed Up, kapitan Hasłops. Na Medivie Nick zagra szarogrzywym, Dajkłaza jako Sonia, Bananach na Regarze i Masquerade Anubarakiem. Po przeciwnej stronie drużyna Wikingów, którą dowodzi Make, a Make na Jane'ie, Gia Falstadem, Bergul D T C, Skok Aną, Max Passion, Rexar. Ruszamy.
Świątynia otworzy się za dziesięć sekund.
Blok ekipa. Anubarak, e, przepraszam, Szarogrzywy ma bardzo mocne obrażenia z autoataku, więc ten blok ekipy przyda się szczególnie dla trzech squishaków, czyli tych postaci papierowych.
Cztery, dwa, pozabijaj.
Szybki portal. Będą pierwsi na, na topie, ale bardzo nietypowo Gia z Max Passion zeszli na dół. I dlaczego Gia i Max Passion, szczególnie który jest solo lanerem, gdzie mamy solo linię na górze, zszedł na bot lane? Bo spodziewał się, że Regar, Anubarak i Grey zaatakują struktury w dolnej części mapy. A te struktury nie zostały zaatakowane. Jeszcze sobie popatrzę, czy nie mamy gdzieś tutaj zmienionej głośności rozgrywki szybko. Ale nie. Mam bardzo to głośno, ciekawe. Już pierwsze wymiany na topie. Max Passion oberwał, szybko wykorzystał studnię. Przed pierwszą minutą, bo w trzeciej minucie są świątynie, a dwie minuty studnia ma cooldown, żeby ponownie, ponownie ją wykorzystać. Na razie góra przepchnięta, bardzo defensywnie Dajkłaza. Nie chcę jednak, żeby ci stronnicy doszli do struktur, bo wtedy zaatakowaliby jej, podrapali już mu troszeczkę tego top lane'a. Bananach rozpoczyna obozowisko. Nick roamuje między środkiem a dołem.
No i teraz ten Masquerade szuka Max Passiona. O, ale wejście bardzo ładne. Max Passion prawdopodobnie jest tutaj martwy. Bergult za późno. Ta strzałka lecząca od Skoga nie dolatuje. Szybki, potężny wślizg od E T C, żeby wycofać się na bezpieczną odległość. Ładne uśpienie. No ale obozowisko trzeba prawdopodobnie oddać. W bananach jest w pobliżu. Nick natomiast jeszcze tam się nie zjawił, bo on zabiera struktury. No i wyjeżdża Masquerade. Wow. Nick woli zabierać struktury i ograniczyć punkty doświadczenia z tej dolnej linii rywalowi, bo część expa się rozbiło. Falstad na górze, Dajkwaza wie, że ta wymiana nie jest dla niego dobra. Jeżeli Dajkwaza chciałby wejść w Gię, to musi użyć mistycznej włóczni, właściwie starożytnej włóczni. Mistyczna włócznia to jest ulepszenie dopiero na poziomie trzynastym. Ale przez, gdy Falstad stoi w fali stronników, ciężko się wstrzelić. Oczywiście Sony w bananach z Nickiem rozpoczęli obozowisko. Zastanawia mnie, że w taki sposób rozgrywają podniebną świątynię zawodnicy Washed Up, bo mogli w, od razu w pierwszej minucie Regarem i Szarogrzywym zrobić to obozowisko i dołączyć do Soni na topie i puszować za wszelką cenę górną część mapy. Oczywiście to by zmuszało Anubaraka do zostania na środku, a Mediva na dole, żeby po prostu zabierać cały czas punkty doświadczenia z tych linii. No ale byłoby to całkiem dobre zagranie, jeżeli chcieliby zniszczyć pierwszy fort na mapie. W ogóle jakby nie przejmują się górą na razie. Nick schodzi z dolnej części mapy. Świątynia na środku oblegana przez Washed Up. Górna świątynia zabierana przez Bergulta. Dół Max Passion jeszcze musi poklirować. Sonia z przypływem furii. No, ciekawe. Ładne wyminięcie szarży Miszy przez Nika, szybkie wejście po Makę, portal otwarty, ale portal się kończy. Uj, Masquerade jeszcze wszedł. Też nie mieli już chęci dobijać przeciwnika. Hasłops ucieka. czternaście staków, piętnaście staków dla Mediva. Szybko Gia doskakuje. A, ogłuszenie jeszcze prawdopodobnie od Miszki. A i nie trafia Max Passion. A na midzie Masquerade wyłapany. I Masquerade gra na pierwszym poziomie kuleczki. Więc nie obawia się tych obrażeń, jakie ma Jaina. czterdzieści punktów pancerza, gdy używa osłon z Karapaksu, wystarcza według niego na, na Jainę, ale Jaina będzie później wzmocniona przez Ultimate Any. Górna świątynia aktualnie nieprzejmowana, zszedł z niej mm, Dajkwaza tylko po to, żeby zgarnąć globkę regeneracji.
No i też niewygodny Heros. Medivh. Dajkłaza ogłuszony, granat biotyczny, Dajkłaza martwy.
Bohater zgładzony.
Jeden do jednego. Ale różnica, jeśli chodzi o punkty doświadczenia za bohatera, no ogromna, bo ten pierwszy kill na trzecim poziomie dał trzysta czterdzieści siedem punktów expa, natomiast na poziomie ósmym sześćset siedemdziesiąt jeden. trzysta expa więcej. Hasłops! Oj, tragedia.
Zgładzony.
Wszystkie staki Medi- Mediva zostały stracone. No i na, na razie nie widzę, żeby Washed Up czuło się jakoś pewnie w tych,
Światło w mojej świątyni gaśnie.
w tym starciu. Pierwsza mapa dosyć ospale. Ten draft też nie do końca, przynajmniej na razie, daje oczekiwany rezultat. dwa do jednego dla przeciwnika. Podobnie jeśli chodzi o zabrane struktury na tę chwilę. Max Passion również zagrywa blok. Misza i Rexar mają siedemdziesiąt pięć punktów pancerza fizycznego. Dół otwierany. Przydałoby się zniszczyć studnię, bo kolejna świątynia będzie na bocie. Falstad biega między liniami. Oczywiście Gia, jeżeli chce dołączyć do sojuszników w dolnej części mapy, to musi zjawić się w okolicach środka, żeby dolecieć zetką. Pierścień lodu od Jainy, szkwał Falstada, pogo dla A T C, nano wzmocnienie Any i spuszcza dziki Rexar. Nie zapominajmy, że Pogo może szkwałować bardzo fajnie Gia, żeby ułatwić zrobienie Pogo Berguldowi. Tymczasem bomba polimorfująca od Mediva, rozszarpanie tętnicy szarogrzywego, jest gniew berserkera Soni, pradawne uzdrowienie Regar plus Kokon Anubaraka. Wejście po Maka, ale chyba bardziej taka defensywa dla Hasłopca, żeby drugi raz się nie wywrócić. No, Dajkłaza. Widać, że więcej pewności, kiedy może już toczyć pojedynek jeden na jeden i tej fali stronników nie ma aż tak dużej. Pan Falstad, właściwie fala stronników wyzerowana. Zastanawiam się, czy Dajkłaza nie powinien tutaj odpalić gniewu berserkera. Ciężko by było ten gniew berserkera utrzymać. Z drugiej strony on ma przypływ furii na poziomie czwartym. I ten przypływ furii powoduje, że dostaje pięćdziesiąt punktów furii, dzięki czemu wydłuża czas trwania gniewu berserkera. Plus zagrana staroż- zatruta włócznia.
Płynie już.
Więc nie jest to build pod tornado, jest to build, który tym pierwszym wejściem Sony będzie zadawał bardzo dużą ilość obrażeń. Myślę, że na gniewie berserkera spokojnie, może nawet połowa punktów zdrowia Falstada, Any czy, czy Jainy.
Oj, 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 szarpanie. Szarpanie pana Make zakończyło jego żywot. Jeszcze Max Passion wyłapany. Jest Misza do obrony, jest też fort, pod którym stoi. Tymczasem Dajkwaza. Już widać, że Gia oberwał. Gniew Berserkera jest użyty. Połowę H P stracił, regeneruje się. Czasem Bergult ze Skogiem próbują za wszelką cenę przejąć świątynię, z tym, że Masquerade wykorzystuje kokon na A T C. Czy jest jak go tutaj przyszpilować? No nie bardzo, więc ta bomba polimorfująca jeden stun, drugi stun w żaden sposób nie wystarczy. Ale Dajkwaza pracuje nad tym, żeby wyczyścić górne struktury. Fort powoli pada, Falstad ucieka, fajne byczkowanie przez Gię. Natomiast Dajkwaza będzie koncentrował się... O, spadł mu gniew Berserkera. Niefortunnie. Ale Sonia jest też dobrym gangsterem do tego, żeby zabierać struktury. Wchodzi jak do siebie, fala sejsmiczna, autoatak, fala sejsmiczna, autoatak. Ten przypływ furii pasywnie zwiększa obrażenia ataku podstawowego w momencie wypuszczenia fali sejsmicznej. Dostrzelali się do fortu na bocie.
Zniszczyli fort.
Poziomy bardzo podobne. Ważniejsza jest ta dolna, ta dolna linia. Tutaj mamy oczywiście najpotężniejsze obozowisko, obóz bossa, elitę. Niemniej jednak no nie mieliśmy jeszcze takiego dużego teamfightu drużynowego i teraz ten teamfight się rozpoczyna. Make zaatakowany bardzo szybko. Make nie ma wystakowanego lodowego bloku. Próbują przyszpilować Bergulta. To będzie ciężkie zadanie. Wycofują się portalem. Szkwał Falstada dostępny. Czy chcieliby robić bossa? Wydaje mi się, że nie, że to jest najbardziej trołogenny boss. Najłatwiej oddać inicjatywę przeciwnikowi. Anubarek ma nieustępliwość. Regar ma oczyszczenie, żeby nieustępliwość zagwarantować, więc ten szkwał można wyminąć. Jak najbardziej. Nano wzmocnienia brak. No ale Jaina się respi, będzie tu za piętnaście sekund. Sonia nie miała gniewu Berserkera i stąd też nie chcieli ryzykować, bo wolniej by tego bossa zrobili. Gia czeka, żeby te fale stronników się rozbijały, bo w momencie, w którym fala stronników się rozbija i ta fala stronników drużyny niebieskiej jest tak głęboko, nie mogą niebiescy punktów doświadczenia z górnej części mapy zabrać. Bergult atakowany, Make znowu jest na celowniku, Pogo, nie, Pogo przerwane bombą polimorfującą, zjawił się Falstad na plecach, szkwał Falstada wykorzystany, tymczasem Make dalej z kłopotami, skok, pozycja, która nie pozwala mu leczyć ani Make, no jeszcze E T C dostał strzałkę leczącą, tymczasem ochrona na Dajkwaza od Hasłopsa, Masquerade wjeżdża głęboko, Dajkwaza dociągnął się włócznią do Miszy i ją zabija. Ulepszenie pasywki na poziomie trzynastym od Soni, zwiększona szybkość ruchu po użyciu jakiejkolwiek umiejętności.
No i boss będzie przejęty. A przejęcie bossa oznacza, że tego fortu za chwilkę nie ma. Zanim jednak będą podnosili świątynię, szukają jeszcze możliwości zaatakowania przeciwnika. No i szukają też możliwości, żeby zepchnąć, jak to się mówi kolokwialnie, z łapy jak najwięcej budynków. Im więcej budynków weźmiemy naszymi autoatakami czy czarami, tym prościej ta świątynia będzie miała dostrzelać się do tej cennej twierdzy, a ostatecznie do kora. Więc słuszne zagranie jest, że gdy zabijamy przeciwnika, próbujemy zabrać na mapie jakieś obozowiska, natomiast też gdy jesteśmy blisko struktur, po prostu te struktury możemy sobie wziąć, by świątyni utorować drogę. Oj, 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 tutaj jak tym wspominałem, tutaj Kłaza wykończył Falstada. I mamy rozbijanie struktur przy dolnej twierdzy. Hardcamp tymczasem robiony przez Nika. Ze świątyni wycofał się Anubarak. Na świątyni też chcielibyśmy mieć osoby, które mogą z tej świątyni szybko się ewakuować. Anubarak podziemną szarżą może przelecieć przez przeszkody terenowe, stąd też ciężko go zabić. Washed Up rozochocone tym, że rywal zjawił się na bocie. Od razu wchodzą po hardcampa po stronie mapy rywala. Masquerade wykorzystał jedno ogłuszenie, Makę zaatakowany. E T C w kokonie, na krótko ta podziemna szarża. Dziki zostały spuszczone, a obozowisko odpuszczone. Przynajmniej przez drużynę niebieską. Gia to obozowisko powolutku kończy. Strzałka usypiająca, żeby Anubaraka zatrzymać. Masquerade nie będzie wchodził. Chociaż Nick tutaj jest bardzo głęboko. Masquerade po przeciwnej stronie atakuje Makę. Szybko to nano wzmocnienie, rozdarcie, właściwie pierścień lodu Jane'a uderzone, rozszarpanie Tętnicy Greya nie pomogło, polimorfia na Makę, Makę się wycofuje na bardzo małej ilości punktów zdrowia, Dajkwaza dostaje piękne pradawne uzdrowienie, skok, brakowało mu zasięgu lub cooldownu na granacie biotycznym, odepchnięcie Anubaraka, no i Anubarak pada. Przepchnęli przeciwnika, wypłoszyli, wypędzili. Tylko jedyne obozowisko dostępne to są te golemy oblężnicze. Bossa nie ma ponad dwie i pół minuty. Hardcamp drużyny przeciwnej wcześniej puszczony. Więc trzeba brać struktury. Ach, tego gołębia mógł sobie Max Passion odpuścić. Ulepszył przecież tego gołębia po to, ptaka, pta, ptaka drapieżnego. Ten duchowy cios, żeby szybko czyścić struktury. Oto skrócenie dystansu. Max Passion tańczy, ale no nie wytańczy, nie wytańczy.
Kruszyli mur.
Rexar pada. Fort również, ale się nie opłacało, bo za moment świątynię, a nie będą mieli jednego zawodnica. Czerwoni Wikingowie przejmują jeszcze obozowisko golemów oblężniczych. Gia stara się nadrobić jak najszybciej expa. Build pod autoataki.
Leci Falstad, Nick ma kłopoty, Make rozszarpany, pierścień lodu, Make nie żyje. W kokonie E T C, dobrze Masquerade kontroluje, kiedy E T C K wrzucić. No i Gia. Zupełnie niepotrzebny był ten szkwał, Bergult miał jeszcze potężny wślizg, teraz nie ma jak ratować Skoga, na szczęście Bergult czuwa nad życiem Any. Zabierana świątynia, powoli i stabilnie. czterysta punktów doświadczenia za każdą wieżyczkę przy twierdzy, a to oznacza, że bardzo blisko poziomu dwudziestego. Nick czyści dół. Dajkwaza sam zabiera świątynię. Jeżeli zjawią się na tej świątyni, to na tej świątyni górnej, środkowej, to prawdopodobnie Washed Up z niej zrezygnuje i wejdzie na dolną, bo ta dolna jest dla nich o wiele bardziej cenna. Chcieliby tą dolną, żeby zniszczyć pierwszą twierdzę, otworzyć sobie drogę do Kora i przeczekać do poziomu dwudziestego. Nie ma jeszcze Jainy, dlatego też długo wychodzi ta wymiana. Cały czas mają przejętą wizję. Dajkwaza na flance. Świątynia dostrzelana przez drużynę czerwoną. Zaskoczyło mnie to, że, że jeszcze walczyli. Jeżeli chcieli, to powinni wejść od razu. Natomiast Regar robi obozowisko, Grey czyścił dół i, i tak ni pięć, ni dziesięć. A tak naprawdę chcieli poziom dwudziesty, więc przed dwudziestką walka pięć na cztery oczywiście ich faworyzowała, tylko jest to jakieś tam ryzyko podejmowane, że ma rywal szansę się odbić. Tajemna błyskotliwość. Aktywuj, aby Medivh natychmiast przywrócił sobie dwieście punktów many oraz wszystkim pobliskim bohaterom sojuszniczym zapewnił premię piętnaście procent do mocy zaklęć na dziesięć sekund. Najbardziej chyba cieszy się z tego Sonia i sam Medivh. Ulepszone autoataki w formie człowieka dla szarogrzywego, przezwyciężenie bólu Soni, tarcza burzy od Regara i redukcja Anubaraka. Więc bardzo standardowo. Oj, oj, oj. Ta druga twierdza ledwo zipie. Ram pam pam pam, ale na szczęście jeszcze przynajmniej dla drużyny czerwonej stoi. Krzyknął Dajkwaza, gniew berserkera odpalony. Na plecach Max Passion, a tymczasem wejście do przodu. Szybkie nano wzmocnienie dla Jainy. Jaina za chwilkę polegnie. Nick dostał bardzo ładne, bardzo ładną siłę woli. Jest pogo na trzy osoby i to może być pogo, które zmieni oblicze tego teamfightu. Chociaż pradawne uzdrowienie dociera do celu. Dajkwaza dalej agresywny, dalej groźny i pędzi po Skoga. Jeszcze jedna fala sejsmiczna, nie ma Any.
Zgładzony.
Dwa za dwa. Bergult ile mógł, tyle wyratował. Asubs i Dajkwaza skończył się portal. Ten portal za chwilę będzie kolejnie dostępny. Obronili się przed bossem. I to jest chyba najważniejsze. Max Passion musi uciekać. Masquerade i Dajkwaza szykują się do wejścia po Rexara. Bomba polimorfująca, ogłuszenia nietrafione. Po drugiej stronie Sonia ma kłopoty. Otwarty portal, ale to Dajkwaza z Hasuopsem zabierają przeciwnika do grobu. Ryknął Dajkwaza, nie chciałby oberwać.
Max Passion zdołał się wycofać, ale utrata Falstada była bolesna. Dwudziestka dobita. To też bardzo fajnie. Świątynie się jeszcze nie pojawiły. Ach, jak o to powiedziałem, to się pojawiły. trzydzieści sekund do Falstada, więc on przyleci. Rexar ma ulepszone dziki, ulepszone nano wzmocnienie od Any. Jaina cały czas nie ma skończonego lodowego bloku. I to jest sytuacja, w której korzysta ekipa Washed Up, żeby wejść po tą Jainę. Ma teraz małą obronę, lodowy błysk, ulepszone nano wzmocnienie leczy za połowę obrażeń zadanych. I T C może grać pogo po śmierci, może wybrać burzowy pocisk. Falstad ulepszony szkwał, ulepszoną zetkę, więc czeka sobie spokojnie pan Gia na wykorzystanie odpowiednio talentów. Ulepszony szkwał już dodany. Bergult ogłuszany, Bergult zaatakowany, Bergult nie panikuje, jeszcze talentu nie wybrał, Makę dostaje na wzmocnienie, ale jak się można tutaj dostać do przeciwnika? No musi Rexar spuścić dziki, musi gdzieś tutaj zatrzymać rywala E T C. Dziki spuszczone, ale o panie. Regar jest na bocie, dwa hardcampy idą górą, pamiętajmy, więc ta twierdza będzie zaatakowana. Ta druga została zniszczona, bo parę strzałów wystarczyło z tej środkowej świątyni ekipie Washed Up do zabrania. Ekipa numer dwa. Makę dostaje kokon. Mają też idealnych możliwości otwierania tego kokonu, chociaż Ana trucizna, no dobra, jest, jest ta możliwość. Otworzyli szybko. No trzeba się bić, ale trzeba też bronić. Także ja nie wiem, czy nie powinni się wrócić. Z drugiej strony powrót i oddanie tej świątyni to już parę procent skora spada. Nick robi, robi presję. Portal otwarty przez Hasłopsa. Stun Masquerade'a nietrafiony. Strzałka Any również gdzieś misnięta. Jaina wykorzystuje lodowy blok, lodowy błysk. Falstad odpala szkwał. Bergult ma kłopoty. Burzowy pocisk Bergulda dostępny. Bergult potężny wślizg i burzowy pocisk defensywnie. Wszyscy żyją. Szkwału nie ma. Na bossa kieruje się drużyna niebieska, a tak naprawdę kieruje się po to, żeby zabić. Portal już jeden otwarty przez Hasłopsa, teraz ten drugi, ładna drzemka od Any, jest szybkie, potężne wejście E T C, nie ma jednak Makę żadnych możliwości defensywy, brak też szkwału Falstada, szybko wykorzystali sytuację, Nick dostaje pradawne uzdrowienie, Max Passion żyje, skok rzucił na, na niego nano wzmocnienie przed swoją śmiercią. No i teraz Bergult osamotniony, rozpycha towarzystwo, ale co z tego? Dalej obijany potężnie, trzy kile, pogo odpalone na koniec, żeby przeciwnik potańczył. Dajkwaza ma wzmocnioną... O, fala sejsmiczna.
Wszystkich po kolei dogonili, dobili. I mamy jeden do zera dla ekipy Washed Up. Dominacja. No świetnie ograli tą końcówkę. Wiedzieli, że rywal nie ma żadnych umiejętności defensywnych. I to jest ten moment, żeby otworzyć portal, wejść i postawić kropkę nad i. G G well played, jeden do zera dla Washed Up.